Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Robię już trzecie podejście, czwarte do nagrania tego odcinka, ale nic, Wy dostaniecie najlepszą wersję. Słuchajcie, mam dzisiaj zdrapki za czterdzieści złotych, za dwadzieścia złotych wielkiego gracza, za pięć złotych nie czas umierać, Polskę, dolary i sto tysięcy w gotówce. Szybki odcinek, rachu ciachu i zaczynamy. Zaczynamy od stu tysięcy w gotówce. Coś mi się tu przekręciło. Coś mi się tu przykręciło. Ok. sto tysięcy w gotówce, nasze wygrywające to trzynaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia siedem, piętnaście. A mamy pięć. Czy będzie jedynka z przodu? Nie. dwadzieścia pięć, osiem. Może jakiś plik pieniążków tutaj też się trafi. To byśmy coś wygrali. dwadzieścia sześć, niestety. czternaście, pomiędzak. osiemnaście, dwadzieścia cztery, dwanaście, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa i coś z zerem. Nie mamy tu nic z zerem. Dla pewności. Dobra, tutaj nie ma co patrzeć. Nie wiem, gdzie to jest. Dobra. Dolary. Szukamy dolarów. Albo worka pieniędzy. trzydzieści trzy dolary szukamy. siedemnaście dolarów. dwadzieścia dziewięć dolarów. I trzydzieści cztery dolce. A mamy dziewiętnaście baksów. trzynaście, osiemnaście, dwadzieścia sześć, trzydzieści pięć, piętnaście, czternaście, nie, to trzydzieści cztery, zupełnie nie blisko, ale serce mi zabiło. zero trzy, no nie podoba mi się to, trzy. Dlaczego nic nie wygrywam? To połowa zdrapek za nami, prawie, mniejsza połowa za nami. Ok, Polska, Polska, dwadzieścia osiem, dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć, piętnaście. O, to może być też motylek, ale oczywiście nie ma motylka, jest dziewiętnaście, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, obok, obok, trzy, trzydzieści jeden, czternaście, dwadzieścia dziewięć, szesnaście, trzynaście, cztery. Ale smutno mi się zrobiło. Zrobiło mi się smutno. Sprawdzę, bo nie wierzę. Sprawdzę, bo nie wierzę. Gdzie to jest? Gdzie to jest?
No gdzie są te kontrolne? Nie wiecie czasem? S, tak, J, baby i L. Dobrze. No, teraz już jestem pewna, że przy-, przebimbałam. Zostały dwie zdrapki. O tak go sobie dopasowałam tutaj, ładnie. Trochę mała główka, ale to nic. Może taka perspektywa. Dobra, zaczniemy sobie od tego wielkiego gracza. Na deser sobie tego przystojniaka zostawimy. Szukamy. O, jaki jubileuszowy milion. czterdzieści siedem zawsze się kojarzy. Ta czcionka trzydzieści pięć, dwadzieścia sześć i złe wspomnienia trzydzieści dwa, dwadzieścia siedem, czterdzieści jeden. A mamy dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt sześć, trzydzieści jeden, czterdzieści dwa, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt. A my tu nie mamy pięćdziesiątek żadnych, czterdzieści osiem, obok dwadzieścia osiem. Nie wiem, czy będzie widać, tak? Sorry. czterdzieści sześć, nie. czterdzieści trzy też nie. pięćdziesiąt osiem. Skończ się z tymi pięćdziesiątkami. czterdzieści cztery. Może trzydzieści pięć, dwadzieścia sześć. Symbole, symbole. dwanaście, jedenaście, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści, smuteczek, pięćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt, dziewiętnaście, trzynaście, szesnaście. Wiecie co? Właśnie, K. I słuchajcie, na deser. Słuchajcie, słuchajcie. Pewnie, że słuchajcie. Na deser. No, nie zepsuj tego. W bonusie jest świat. Czego my tu? A, muchy szukamy. Aparat. Oko. Znak. Co? Motor. O, serce mnie zabiło. Kapelusz. Krzesło. Kość i kot. Nie, może tu nie będę nic kłaść. Pokażę wam, oto moja wygrana dzisiaj. Z czterech dych. Yes! A były i dolary, i baksy, i, i Polska, Polska, i gracze, i bond. Dziękuję serdecznie za oglądanie tego fantastycznego odcinka. Mam nadzieję, że wasz dzień jest lepszy. Buziaczki, pozdrawiam. Pa!